O, to tutaj. Dzień dobry. Kurde, przepraszam, przepraszam panowie. Kto wymyślił te cholerne schowki tak wysoko? Jest tu, jak to upchnąć i wyjąć. Chyba jest okej. Przepraszam za korek. <laughs> Ktoś zamknie. Kurde, to jest absurd jakiś. Ja miałam lecieć trzy godziny temu. Ale mój lot został odwołany z powodu złych warunków atmosferycznych. Sorry. Do you speak English? I was supposed to fly from Athens to Gdańsk, but we landed in Warsaw. And I really can't believe what's going on here. I mean, why is that happening to me? Like, why?
Nie wiem.
Nie wiem, no może ja po prostu tego nie rozumiem, nie wiem, nie kumam. Ale jeżeli pogoda jest zła, to jest zła, prawda? Jakim cudem samolot lecący z Warszawy może wylądować w Gdańsku, a ten z Aten już nie? No naprawdę, nie rozumiem tego.
Nie mam pojęcia.
O. Nie no, nie jest tak źle. W Gdańsku dopiero będzie Armagedon.
Jaki Armagedon?
No pogodowy.